Siema, z tej strony G L, a to jest kolejny i ostatni odcinek z mojego starego świata, więc jeżeli nie obejrzałeś poprzedniego odcinka, gdzie prezentowałem oto ten pie-, o, ten piękny domek, to wbijaj, bo dzisiaj zajmiemy się całą resztą. Wszystkie budowle, jakie tutaj wybudowałem, będą dzisiaj omówione. Poprzednio właśnie omawiałem sam dom, który jest chyba <laughs> największym projektem tutaj. Dzisiaj pójdziemy trochę chronologicznie, bo zacznijmy od pierwszego projektu po domku, który tutaj został wybudowany. Świątynia. Dobra, idziemy. Po schodach na górę. Ta świątynia nie jest przypadkowa. To nie tak, że zamarzyłem sobie, że świątynię sobie buduję. Nie. Jest lore pod to. Dość ciekawy według mnie. Jeżeli są tu jacyś boomerzy na kanale, to pewnie kojarzą serię J J Jokera, Minecrafta, tą starą, gdzie budował sobie na świecie i chyba on też tam miał świątynię. Możecie rozpoznać trochę po designie. Przykładowo kopiowałem jeden do jeden dach, który jest po prostu ognisty. Ale wejdźmy do środka. Są obrazy, są krzesła, tutaj sobie wylana lawa. To jest tak średnia budowa. Tak ona jest brzydka. To jest kloc zwykły. Jakieś takie kloce waliłem, że nie, lepiej niż w kiblu. Tutaj jest y, mównica. Jak zejdziemy na dół, jest portal do Netheru. Tutaj oczywiście jakiś mały krajobrazik, żeby to fajnie wyglądało. W Netherze chyba nic nie ma, ale mogę sprawdzić. Tak, e, nic nie ma w Netherze. To jest nadal stary Nether wygenerowany. Tutaj po prostu wybudowałem kobla, żeby mi to gasy nie zniszczyły. Tak to oto się prezentowało. Jak już mówiłem, właśnie było inspirowane J J Jokerem. Tam motyw kościoła, oczywiście chyba, jeżeli nie dobrze pamiętam, on też miał taki motyw, że się coś na tacy i ukryte drzwi się otwierały, czy coś. No tutaj mi się nie chciało tego robić, po prostu dałem sobie schody na dół, gdzie jest portal. Nie ma tu żadnych easter eggów. Oprócz tego, że mam śmieszną historię, bo jak widzicie, tu jest sobie wall cobblestone'owy. Dlaczego? Przez tą lawę. Okazywało się, że jak tutaj jest lawa, to mi to podpalało. No bo, bo był pewien moment, idę sobie z materiałami na budowę, patrzę, ty, a mi się most pali. No to cyk, musiało to być zamurowane, żeby to się nie spaliło. Tu idziemy do kolejnego easter egga. Coś, co na pierwszy oka tego nie ma. Jak pójdziemy sobie tu, ponieważ ja mam taką tradycję. Tradycję mogliście zobaczyć na moim filmie świątecznym, bo w Minecrafcie zawsze na święta buduję sobie jakiś domek, tak klimatycznie, nie? No i wtedy jak grałem, to też takie coś zrobiłem. Teraz jak to się chodziło, bo o, e, tak oto się to prezentuje. Tutaj spędzałem święta, nie pamiętam kiedy, kojarzę, że tu nie ma logbloka. Tak oto spędzałem. Tu jest domek, z takim małym ogródkiem. Tutaj była choinka. Jest nadal.
I ten domek mi się podoba. Osobiście mi się podoba. Mogę to go lepiej zbudować nadal. Mi się podoba. Po środku. Tutaj wystrój. Stołek. Tutaj piecyk. Tu początkowo miał być yy, nie piec, ale ognisko. Tylko że jak mi sfajczyło <laughs> połowę domku, to sobie już odpuściłem. Ale myśl był taki, że były święta, chciałem jakoś je spędzić w Minecrafcie, no to sobie wybudowałem domek. Dobra, idziemy do kolejnego projektu. Jeżeli się... A! Do kolejnego projektu. Porozmawiamy najpierw o y, tej ścieżce. Bo ta ścieżka miała prowadzić do wszystkich moich projektów. Miała ona być fajne wejście i tak dalej, ale ona ma prowadzić tylko do świątyni. Nie chciało mi się budować dalej. Po prostu w pewnym momencie, tam wyjaśnię czemu, tam nie ma przykładowej ścieżki, ja po prostu uznałem, że no niech będzie tylko tam do świątyni. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku mówiłem o mob grinderze. Jest tu ukryty. W tej oto części. Jak wejdziemy sobie gdzieś tutaj, może być bardziej tu. O! No. Wiecie, o co mi chodzi? Chodzi o to, że jak budowałem mob grinder, to jak zawsze źle coś wyliczyłem. To się okazało, że mob grinder wychodzi poza górę, a ja chciałem, żeby to było ukryte. To było chyba ostatnie piętro, najwyższe, więc nie było aż takiego problemu, ale tak tą górę musiałem dobudowywać, żeby to i dobrze wyglądało, plus żeby zasłaniało mob grinder. Pewne, że jak to zobaczyłem, to tylko się modliłem, żeby jak najmniejsza część grindera po prostu wychodziła. Dobra, idziemy do kolejnego projektu. Idziemy do góry Sansa. Sansa Szkieletona. Tu wchodzimy pod kolejny lore i moje plany, jakie były z tym światem. Otóż, jeżeli kojarzycie serię Roxem B, youtubera, gdzie chłop naprawdę, podziwiam go za to, co on tam budował, to on nazywał swoje bazy po postacie ze Simpsonów. Była baza Homera, Barta i tak dalej. No to ja wykorzystałem ten motyw. Robiłem sobie bazę Sansa. To jeden z powodów, dlaczego tam w moim domku jest po prostu hodowla. To właśnie dlatego, że musiałem wełnę farmić. Budowałem ten pixel art. To ciekawe. To jest moja jedna historii, która mnie czegoś nauczyła w życiu. Żeby nigdy nie kupować myszek firmy Esperanza.
Dobra, to będzie story time. Jeżeli chcecie tego słuchać, to przewincie z jakąś minutę czy coś, ale historia jest taka. Kupiłem kiedyś myszkę za chyba sto złotych do firmy Esperanza, tylko że oni się wycwanili, kurwa, i napisali Razer, podkładka plus myszka. Nie? To było parę lat temu. Ja patrzę, ty, Razer myszka, to jest tanie, to kupuję, nie? Jeszcze świeci fajno. No to przychodzi do mnie, patrzę. Chyba to jest Esperanza. A, tylko podkładka była Razera. By the way, nadal ją mam. Dobra, spoko. Uwaga, co się okazywało. Po pierwsze, jak się podłączyło myszkę do komputera, to ona świeciła, faktycznie. Tylko że cały czas w nocy wyłączasz komputer, myszka świeci. Ja mam teraz nową myszkę, która ona automatycznie się włącza przy y, włączeniu komputera. A ta świeciła, musiałem ją odłączyć, bo mnie raziła w oczy. Zielonym swoim światłem. Uwaga, bo tylko, tylko zielone światło. Ale co było najbardziej wkurzające? Że myszka się zepsuła po tygodniu. No fucking joke. Myszka się zepsuła po tygodniu, bo dawała mi double kliki. To był w momencie, kiedy budowałem pomnik Sansa. Star Sansa. Ja pamiętam, ile się razy wkurzałem, jak mi się podwójnie coś klikało przy nim. Więc taka historia, żeby czytać zawsze yy, aukcję z yy, głową. Po prostu, no, nie kupować śmiecia. Jedna, jeszcze jedna ciekawostka. Te, to chyba jest kołnierzyk od, od kaptura, nie? To nie jest kolor, jaki ja chciałem. Bo ja chciałem do tego kaptura cyjan. To jest chyba po prostu light blue. To mia miałem jeszcze w planach, żeby wszystkie moje projekty, które miałem zaplanowane na tą bazę, wybudować jak najszybciej przed jeden trzynaście, bo jeden trzynaście to był update z wodą związany. Oceany były zrobione na nowo, lepszy generator właśnie tych podwodnych światów był. Miałem plan, żeby sobie zrobić podwodną bazę, laboratorium. I już wiecie, o co chodzi. Jak już mówię laboratorium, to już wiecie, o co chodzi. Tak, miał laboratorium, które było na Minecraft projekty, oryginalnie miało być na tym świecie. Na jeden trzynaście już miałem go budować. To miała być wtedy baza Undyne. Dobra, idziemy do przedostatniego projektu na tym świecie, do farmy. Otóż miałem problem z jedzeniem. Postanowiłem, że zrobię sobie farmę, bo tam, tam u mnie farma w domku była tak nieefektywna, że nawet o tym, o tym nie będę mówił. I postanowiłem, że zbuduję sobie tutaj. Uwaga. To miała być kopuła. Taka okrągła kopuła. Kojarzycie kopułę z Minecraft projekty? To jest pierwsze. Tutaj nie wykorzystywałem żadnych template'ów, żadnych niczego. Po prostu wybudowałem tak, jak uważam, że będzie. I wyszedł z tego, nie wiem, ostrosłój. Tak, e, tutaj miała prowadzić ścieżka z mojego domku. Znaczy jestem debilem. Zobaczyłem, że ścieżka by musiała iść tak. Tędy, skręt, Drugi skręt. To już uznałem, że walić nie będzie ścieżki, nie? Bo tak, jak widzicie, mam tu zasłonięte, to jest jakby mój control room, gdzie nie ma żadnych przycisków, tylko zejście do piwnic. Tak, to wygląda tak, że mamy takie dwa przejścia, w których wychodzimy tutaj. Tutaj zbieramy wszystkie plony. Ogólnie farma była budowana w ten sposób, żeby jak, żeby jak najwięcej było dostępu do tej farmy. Żeby z każdego miejsca z farmy dało się przejść do konkretnego miejsca. Czyli na przykład wejścia mogę wyjść od razu tu, tu, przebiec i pójść do, do melonów. Tutaj y, prowadzę przejście do skrzyń, w których są chyba tam rośliny, sadzonki i tak dalej. Jakoś się kategor... Fu! Jakoś się kategoryzowałem, że tutaj chyba jakieś melony w saplingi wylatywały czy coś. Ale to nie wszystko. To jest jeszcze przejście podziemne, które prowadzi każdego momentu w samym projekcie. Tutaj można sobie przejść do dyń. To ma kształt X-a, czyli stąd można przejść w drugą stronę tu, tu. Po prostu takie podziemne przejście do każdego po prostu zakamarka. Jak zauważyliście, na środku tego X-a jest sobie TARDIS. Oczywiście to, to nie było TARDIS, po prostu było przejście. To jest przejście na sam środek. Tak, to było, ta wina była budowana jeszcze przed jeden trzynaście, teraz jest ona strasznie nieefektywna. Kiedyś było lepiej. Ale tutaj były chyba zbierane wszystkie owoce. O, wszystkie zbiory. Jak to się prezentuje? Tam ma farma. Czy są jakieś ciekawe historie? Chyba za bardzo. No budowałem z pewnymi du- dużymi przerwami. Podczas budowania tego były tak strasznie duże przerwy, że budował się taki mały zalążek już wykończenia tym światem. Ale uznaję ten projekt za dany. Chciałem, żeby ta farma była duża. No, tylko ta kopuła mnie trochę boli, że ona mogła być actually okrągła, a nie ostrosłup. Ale już parę rzeczy się nauczyłem, jak widzicie, no to już nie jest kloc. No przypomnę to, a to. No to już wygląda lepiej. Moim zdaniem oczywiście. No i co? Chyba przechodzimy do ostatniego projektu, który według mnie jest najmniej udanym projektem na tym świecie. Jeżeli myślicie, że ja buduję kloce i że to jest kloc, no to jeszcze niczego nie wiem. Pójdziemy do stodoły. Powiem tak. Jak ze tych wszystkich projektów w miarę jestem dumny, to z tego jestem kompletnie niedumny. Kloc.
Historia jest taka. Tu, tu też, bo inspiracja poleciała. Bo oglądałem Elevena, jak grał w Minecrafta i też miał stodołę. Można powiedzieć, że w podobnym stylu też chyba użył yy, brzuzek. Tylko że ja się powiedziałem, że ej, fajny motyw, go wykorzystam, nie? Nie robię tak, że o, na Elevena to postawię pięć bloków, to też postawię pięć bloków. Postawię, e, zrobię po swojemu. No i kurwa wyszło po mojemu. Środek już lepiej wygląda. Bo są tu kury, są świnie, są owce. Te owce są jeszcze od Sansa. Ten kolor Sansa. Te niebieskie. Tutaj jest wejście na górę. To jest taki kloc. Tego jestem tak potwornie, tak, to jest mi tak wstyd za to. Ja tu wybudowałem. Naprawdę. Chyba już lepiej buduję, tak myślę, że bardziej wykorzystuję różnorodność. Ale to był mój ostatni projekt. Wybudowałem. No i potem, po tym projekcie już czułem wyczerpanie. Nie chciało mi się grać. I skończyło się na tym, że po prostu odpuściłem. Nie budowałem już e, laboratorium. Laboratorium sobie zostawiłem na Minecraft projekty. Co ciekawe, e, Minecraft projekt to jest świat od razu po tym świecie. Jest tu sporo projektów, to jest jeden z moich ulubionych światów, na którym się najbardziej, najlepiej bawiłem. Budowanie tego wielka radość. Budowanie e, farmy wielka radość. Domek nawet już nie wspominam. Sans, sans. I skończyłem jak Minecraft projekty. No straciłem chęć. Planuję zrobić serię survivalową z Minecrafta dopiero w momencie nowego update'u jeden siedem. Wtedy mam ciekawy pomysł, żeby nie powielać znowu schemat Minecraft projekt, czyli buduję jakiś projekt, przerywam budowanie projektu, nowy survival. Nie, nie, nie. Mam inny pomysł, że się spodoba. Już pokazałem wszystko, mówiłem wszystko. No to było na tyle. Się w następnych filmach, seriach. Siema.